Jak poderwać zajętą dziewczynę? To proste. Będziesz potrzebować noża, pierścionka, dostępu do solarium i umiejętności wyhodowania brody na swojej mordzie. Krok pierwszy. Włóż pierścionek na palucha i unikaj przez miesiąc jakiegokolwiek kontaktu z tą dziewczyną. Krok drugi. Przestań się golić i opal się trochę w solarium. Krok trzeci. Po miesiącu, kiedy broda już urosła, a opalenizna jest zauważalna, zdejmij pierścionek. Krok czwarty. Rozbierz się i włam do jej domu. Krok piąty. Użyj noża do pocięcia swojego ciała. Unikaj twarzy, skup się na plecach. Im więcej krwi, tym lepiej. Krok szósty. Wejdź do jej sypialni i połóż się na podłodze twarzą w dół. Czekaj, aż wróci. Krok siódmy. Kiedy wejdzie do pokoju, udawaj nieprzytomnego. Pozwól, aby cię odwróciła i nie otwieraj od razu oczu, kiedy będzie cię cucić. Krew odwróci jej uwagę od twojej golizny. Będzie zajęta bardziej troską o ciebie niż przerażeniem, że w jej pokoju leży nagi facet. Krok ósmy. Kiedy zapyta się, co się stało, zignoruj to. Udawaj zmieszanego. Zapytaj o datę. Jeśli będzie 15 września i ona odpowie, że jest 15 września, powiedz: nie, nie, który to rok? Krok dziewiąty. Jak tylko odpowie, odetchnij i powiedz: udało się. Po czym zasymuluj na chwilę ponownie utratę przytomności, sugerując jej tym samym, że cokolwiek to było, wymagało wielkiego poświęcenia. Krok dziesiąty. Jeśli jest ciekawska, z pewnością zapyta, co się udało. A nawet jeśli nie, to teraz nadszedł czas, abyś rzekł z kamienną twarzą, tu wstaw jej imię, jestem z przyszłości. Krok 11. Przerwij na kilka sekund. Niech ogarnie ją niesamowitość zaistniałej sytuacji. Nie będzie miała podstaw do tego, aby ci nie wierzyć. Broda sprawi, że będziesz wyglądał starzej, a prawdziwe rany podeprą pomysł, że w postapokaliptycznej przyszłości toczy się jakaś wojna. Krok 12. Unieś swoją lewą dłoń ku twarzy. Wszystkie kobiety są dobrymi obserwatorkami, więc na pewno zauważy nieopalony pasek na palcu serdecznym. Powinna się domyślić, że w przyszłości masz żonę i tego, że przedmioty nie mogą podróżować w czasie. Pokazuje to zresztą twoja nagość. Krok 13. Teraz zaczyna się najtrudniejsza część. Monolog. Swoimi słowami musisz w nim zawrzeć wszystkie poniższe fakty. A. W przyszłości jesteście małżeństwem. B. Jej obecny chłopak nie żyje. C. Koniec świata jest bliski. Od ciebie zależy, jaki wymyślisz powód, ale sugerowałbym wojnę z maszynami. Standard z Terminatora powinien się sprawdzić. D. W przyszłości wasze stosunki się ostatnio pogorszyły. E. Cofnąłeś się w czasie, gdyż nie da się już z tym nic zrobić, a czujesz, że byłaby szczęśliwsza z obecnym chłopakiem, gdyby żył.
F. Jej chłopak zginie pod kołami samochodu dokładnie za 6 miesięcy. Tego dnia powinna powstrzymać go od pójścia do pracy. G. Jeśli zrobi dokładnie tak, jak jej każesz, ta wersja ciebie zostanie wymazana i nigdy się nie ożenicie. Jak będzie to kwestionować i podważać logikę podróży w czasie, mówiąc, że nie można zmienić przeszłości, odwołaj się po prostu do filmu Powrót do przyszłości. Krok 14. Jeśli ta dziewczyna nie jest tylko bryłą lodu, powinna być właśnie przytłoczona emocjami, zwłaszcza nad twoim poświęceniem. Wstań i daj jej buziaka na pożegnanie. Bardzo ważne jest, abyś zrobił to tak, jakbyś robił to z nią już wiele razy. Krok 15. Nie ma takiej opcji, żeby nie poszła z tobą teraz do łóżka. Jesteś nagi, całujesz ją w jej sypialni, zgadzając się wymazać samego siebie z historii, by uczynić ją szczęśliwą. Poza tym, z tego co już wywnioskowała, uprawialiście seks nie jeden raz w przyszłości, która się nigdy nie wydarzy, więc może będzie chciała mieć chociaż jedno wspomnienie o niej. Krok 16. Kiedy skończycie, poproś o jakieś ubranie i wyjdź. Krok 17. Ogól się i zamaskuj poprzedni brak opalenizny na palcu. Udawaj, że nic się nie stało. Będą 4 możliwe zakończenia. 1. Podczas seksu obudziły się w niej jakieś uczucia, o istnieniu których sama nie wiedziała i dla ciebie zostawi swojego chłopaka. 2. Życie potoczy się dalej jak dotychczas. 3. Będziesz przepełniony poczuciem winy i przytłoczony moralnym dołkiem, zastanawiając się, czy nie podeszło to pod gwałt niższego stopnia. Popełnisz samobójstwo, wieszając się, przedawkowując leki lub podcinając sobie żyły. 4. Jakieś wydarzenia w przyszłości sprawią, że cofniesz się w czasie do tego momentu.